Cześć moi drodzy, witajcie. Nie wiem, czy mnie słychać, bo jest wielki wiatr. Chciałem wam pokazać, w jakim fajnym miejscu jestem nad rzeczką. Zobaczcie, tutaj jest rzeczka, jeziorka, ale wieje. Ale z tej strony zobaczcie, jaki widok. Pewnie teraz nie widzicie, ale jak wam przybliżę, to będzie można zobaczyć centrum Warszawy. To jest właśnie centrum Warszawy. Strasznie wieje. <laughs> Tak to wygląda z daleka. Tak wygląda Warszawa z daleka. Trzymajcie się, miłego dnia, cześć, pa pa! Widać Pałac Kultury i Nauki nawet.